Voilà, c'est moi, Krzysztof Czajkowski, treneiro, wasz kochany. Słuchajcie, cieszę się bardzo, bo znowu mogę, kurde, wystąpić tutaj dla was live na naszej grupie wartościowych, u mnie na profilu i na YouTubie. Możecie mnie znaleźć, taki będę influencerski, możecie mnie znaleźć na grupie wartościowych, moim fanpage'u i na YouTubie. Słuchajcie, słuchajcie, po-, poczekam na pierwsze osoby, mam nadzieję, że to wszystko pójdzie. Słyszałem, że jakieś problemy z Facebookiem, że gdzieś tam Fryderykowi coś wyrzuciło, czy tam zablokowali. Trzeba zrobić po prostu jakąś manifestację pod siedzibą Facebooka, obrzucać ich kamieniami, butelki mołotowe. Nie! Ja tego nie powiedziałem, bo mi film wyrzucą. Nie, oczywiście, słuchajcie, pisać, pisać, jak kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy ludzi napisze, zawali im skrzynkę mailową, jakim prawem, jakim prawem robicie takie rzeczy, dacie upust swojemu niezadowoleniu, to wtedy zastanowią się, co robią. Jeżeli to jest prawda, co się wydarzyło wczoraj. Słuchajcie, witam, witam serdecznie. Jest i pierwsza osoba, za chwilę pojawi się druga, trzecia, poczekajcie, później byłem chory, ale chyba była piąta, siódma, nie, druga, trzecia, no, no tu akurat byłem chory yy, na matematyce i nie, nie, nie nadrobiłem. No ale kolejne osoby się będą pojawiały. E, słuchajcie, poćwiczymy sobie luźniutko dzisiaj. E, takie pitu-pitu, zobaczcie, ja nawet morda nieogolona, taka zapyziała, moja żona by tak powiedziała. E, będziemy się troszeczkę ruszać. E, zrobię Wam taki króciutki zestaw, pokażę Wam, co wczoraj robiłem na przykład z moimi podopiecznymi, e, jak wyglądały ćwiczenia e, dla osób bardziej zaawansowanych i mniej zaawansowanych, początkujących wręcz. E, I będziemy sobie takie pitu-pitu robili. Ja oczywiście tutaj jestem dla Was, ja oczywiście będę czekał na Wasze różnego rodzaju komentarze. Kamerka jakoś dzisiaj tak dziwnie, no słuchajcie, nie wiem, tak jakoś tak mi fryzury mi za bardzo nie ogarnia, ale myślę, że jak będę sobie stał tutaj, to będzie fajnie to widać, ale jakaś taka przestrzeń. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to ustawienie kamery, chyba będę musiał coś zmienić. Ale słuchajcie, jakoś tak, czy zmieniamy, czy nie? Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy zmieniamy ustawienie kamery, czy nie. A tak poważnie, jedziemy nadgarsteczki, to ja się przybliżę, bo tak, żeby nie było. Jedziemy nadgarstki, słuchajcie. O, tak tu by było fajnie, taki jestem teraz taki akurat na, ca-, na cały, wypełniał cały ekran, słuchajcie. Rączki kręcimy w drugą stronę. No tak jak widzieliście, słuchajcie, no ta praca moja to jest taka dziwna, że jak kurka blaszka jadę do, do, dostaję telefon, jadę do pracy, albo coś mi dziewczyny przyłożą. Mam nadzieję, że teraz, nie, teraz mamy czwartek wolny, we Francji też jest wolny dzień, e, także, e, ale z czwartkowy, czwartkowych e, nikt mi nie przekłada treningów, także e, myślę, że w piątek będziemy się widzieć.
Chyba że coś wypadnie znowu. Właśnie przed chwilą dostałem, dostałem wiadomość, klientka do mnie napisała, także zobaczymy, jak to, co, co ona tam w ogóle wymodziła. I nadgarsteczki rozgrzane, słuchajcie, nadgarstki, dlaczego rozgrzewamy nadgarstki? Dlatego rozgrzewamy nadgarstki, że tak naprawdę w wielu ćwiczeniach, takich jak pompki, różnego rodzaju planki, mountain climbery i, i inne, no to są, to jest pierwszy taki pierwszy punkt naszego podparcia, żebyśmy sobie nie rozwalali tych części, no to, to no musimy o to dbać, tak? Łokietki, rączki na boki, tak samo, a będziemy dzisiaj kilka pompeczek robić, także od razu wszyscy tam, pyk i nikogo nie ma, już wszyscy, a pompki to to ja przełączam, już scrolluję na inny film, Ogląd, pooglądam sobie kotki na internecie. Nie, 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 proszę Państwa, tutaj trzeba trenować Czajkowski. Ja nie po to tutaj się produkuje, nie po to tutaj gwiazdże, gwiazdorze w internetach, żebyście, żebyście wy sobie tylko ten przelecieli jakieś super ekstra newsy oglądali. No, my jesteście, w sumie to nie wiem, nie ma jakiegoś programu, że może jakiegoś wirusa włożę na moich filmach, że jak ktoś wejdzie na mnie, to nie będzie mógł mnie przesunąć i gdziekolwiek nie odpali. Na telewizorze ja, w laptopie ja i wszędzie będę ja. Taki wirus, czaja wirus. Słuchajcie, a z tym, tym wirusem to nie wolno też, bo znowu mi wyłapie mi Facebook, że mówię coś wirus, a zbanować go, bo pewnie mówi o koronawirus. Ludzie, co się dzieje na tym świecie? Na boczki, ramiona przód, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale słuchajcie, cokolwiek by się nie działo, zawsze możemy zadbać o nasze zdrowie. Jakkolwiek nam się pewne sprawy podobają lub nie podobają, mamy na to wpływ. A ja mówię, a jak ktoś chce, ktoś chce być, zawsze się śmieję z tych internetowych polityków, specjalistów od zdrowienia, właśnie od polityki, od, od wyznań, od wszystkiego. Że przecież są różne partie, niech się zapiszą, a nie głosują tylko w netach. A w necie można na przykład poćwiczyć z Czajkowskim. Słuchajcie, otwieramy, zamykamy, równiusieńko, klata przód, łopateczki, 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 klata przód i co? I łopateczki. Słuchajcie, rozluźniamy ramionka, luźniutko i na boczki, ciach i ciach, ciach i ciach, ciach i ciach. Jedziemy, słuchajcie, to jest taki po prostu trening znowu dzisiaj będzie, że wiecie, więcej ja się nagadam, ja się zmęczę, więcej gardło, będę miał zakwasy w ogóle tutaj, wiecie. U mnie to jest taka norma, morda mi się nie zamyka. Och, przepraszam, moja piękna, nieogolona facjata. No i tak, no, także kurczę, powiem wam, że nie prześledziłem tego, co tam się wczoraj działo z tym filmem Fryderyka, ale przeczytałem oburzenie ogólnie wielu, wielu kobiet i mężczyzn. Nie, tam było w, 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 większość chyba kobiet pisało akurat, przynajmniej na tyle złapałem. Jedziemy, góra, dół. Uuu, zakwasy mam, słuchajcie. Wczoraj robiłem, wczoraj robiłem ten, Trening plecków sobie, luźniutko, po prostu taki ruch. Ok, fajowsko teraz na boczki, to co zazwyczaj robimy zazwyczaj, to co zazwyczaj robimy zazwyczaj. Czajkowski, jaki ty masz polski, jak ty brylujesz tym językiem, nie dość, że co chwilę mówisz słuchajcie, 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 tak jakbyście w ogóle, nie wiem, mieli problem z, z koncentracją, w żaden sposób nie chcę wam umniejszać, bo przecież tu nie o to chodzi. Ja nie mówię, ja mówię po prostu słuchajcie, bo ja się wysłowić nie potrafię inaczej. Ale kiedyś będę miał jakiś kurs sobie zrobię, super, ekstra yy, mówcy, będę takim oratorem w ogóle, że jak będę mówił, to wszystkim gęsia skórka będzie stawać. A na razie niech wam staje, ale mięsień, biceps albo jakieś tam inne. Słuchajcie, rozluźniamy colon vertebral, o, trochę francuskiego znowu mi się wkradło, yy, kręgosłup, tak? Colon vertebral to po francusku kręgosłup. Także jakbyście byli kiedyś we Francji i by was gdzieś strzyknęło, to mówcie colon vertebral, bo Krzysiek nam tak powiedział. Jedziemy, jedziemy. Trzy, dwa, jeden. Ok, rozluźniamy się fajnie. Słuchajcie, pupencja, pupencja do tyłu, żebyśmy się nie łamali gdzieś i naprawdę na luźnej gumie, jak to mówi mój kolega Sebuś. Słuchajcie, raz, dwa. Z takim lekkim, i to też nie jest jakieś takie rozciąganie, słuchajcie, wiecie, ale osiemdziesiąte lata. Nie, po prostu jestem lekko, pupka. Raz, dwa. Raz, dwa. Nie możecie, pamiętacie, że Krzysiu co robi? Krzysiu daje zawsze opcję. Nie mogę, puch. Niech to będzie nawet kolanko. Bo ja wiem, że ktoś jest wiekowy, ktoś ma problemy z kolankiem, z bioderkiem, z kręgosłupikiem. I mogę sobie robić tutaj. A kto może luźniutko, ale cały czas na dole. Tu pyk i pyk. Pyk, też jakiś pościągany jestem. Taki, łe, trener, trener, taki trener się, a mówi, że jest pościągany. No co, no jestem pościągany. Dobrze, luźniutko. Teraz stopki rozstawione. Będziemy sobie robili taki przysiadzik w dół, dotykali poduszki, podłogi i pamiętacie to, co było ze stówką. Znalazłem stówkę, odkładam na szafkę. Znalazłem stówkę, odkładam. Tylko zobaczcie, ja nie forsuję nóg z tyłu, żeby się komuś nic nie naderwało, bo to tak od rańca to nie wiadomo. Ja, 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 ja nie, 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 nie robię tego tu z prostymi nogami, tylko ja uginam sobie już kolanka. Ja sobie już dogrzewam kolanka. Kolanka, góra. Kolanka, góra. Znalazłem sto złotych, chowam je na szafę. Znalazłem sto złotych, no tak jak kobitka. Znalazłam stówkę, schowam ją przed mężem. Znalazłam stówkę, schowam ją przed mężem. No i jeszcze trzy stówki. Słuchajcie, na święta się przyda. No i ostatnia stóweczka, pyk, jedziemy, bioderka. Kręcimy bioderkami, słuchajcie. I też bioderka to nie są jakieś takie, takie robocze, jakiś robot tutaj, słuchajcie, co włączył mu się. Nie, staram się rozluźniać tutaj w stawach, żeby nam to fajnie jakoś tak się y, zakręciło. I w drugą stronę. Kręćmy powolutku, w drugą stronę. I znowu jeszcze raz w drugą stronę. No. I jeszcze raz. Zobaczcie, jak fajnie się nam kręcą bioderka. Przygotowanie do lambady w tym roku. Jak nas nie zamkną, słuchajcie. A jak nie, to zrobimy bibę tutaj na wartościowych. To będzie dopiero biba. O kurde, to nie był głupi pomysł. Do którejś godziny na pewno mógłbym pociągnąć. Trzy, dwa, jeden. Na boczki. Pyku, pyku. Tralalala. Słuchajcie, kolaneczka do środka. Zestaw rozgrzewkowy, tradycyjny. I też w międzyczasie możemy poświęcić ten naszej uwagi troszkę naszym cheville, to znaczy tej części, nie wiem jak to nazwać, przegubie stopy. Zawsze nie wiem, jak to nazwać. Przegub stopy chyba, co? No, no taka ta przestrzeń koło kostek. No, niech to tak nazwę. Jakiś będzie mógł, jakiś doktor nauk habilitowany anatomii ludzkiej będzie mógł nazwać przestrzeń wokół kostek. No, daję prawa autorskie. Na zewnątrz, do wewnątrz jeszcze raz i na zewnątrz ostatni raz. Powiem wam, że dzisiaj dwa stopnie we Francji, południe Francji dwa stopnie było. Słuchajcie, rozluźniamy się. Z kim się tam jeszcze witam? O, super, oby tylko gęsia skórka stawała, okej. Cześć Czajeczko, cześć wszystkim. Słuchajcie, jedziemy. I co, co Krzysiek wczoraj robiłeś? A wczoraj robiłem takie ćwiczenia, takie podstawowe dawałem, takie trenerskie normalne, taki zestaw trenerski młodego trenera. Słuchajcie, jaki to był młody zestaw młodego trenera? Zobaczcie, pierwsza rzecz. Zrobię na początku to do was. Pamiętacie pompeczkę? Jak się robi pompeczkę? Pompeczka, pyk. Jestem elegancko, mieszczę się w kadrze, mieszczę się w kadrze. Słuchajcie, rączki na szerokość troszeczkę szerzej niż bareczki, nie z przodu, bo wtedy mocniej obciążamy, to jest inny, inny fason, inny sposób robienia pompek, ale tak wyobrażamy sobie, jakbyśmy mieli taką linię na wysokości naszych sutów i naszego mostka. I słuchajcie, schodzimy sobie niziutko i góra. Ale patrzcie, jeżeli nie możecie, pamiętacie tą opcję, schodzę sobie na kolankach, a jeżeli już w ogóle nie mogę, to sobie po prostu pupę cofam do tyłu i lekkie, takie malutkie nawet ugięcie rączek jest lepsze niż żadne. Ale co my robimy, Krzysiek, dzisiaj? My robimy dzisiaj tak, słuchajcie, robimy pompkę, podnoszę się i leciutki taki balans ciałka dotykam swojego pięknego ramienia. Zrobię pompkę i ramię. Pompka i ramię. Z przodu wyglądałoby to mniej więcej tak. Jestem tutaj i, i zrobię teraz na kolankach, żebyście widzieli tą różnicę. Pompeczka do góry, klepie się. Pompeczka do góry, klepie się. Pompeczka do góry, klepie się.
Przy tym op- opukiwaniu naszych ramion bardzo fajnie aktywuje się nasz gorset mięśniowy, nasz brzuszek. Wchodzimy w taką, w takie, w takie napięcie, jak towarzyszy nam przy robieniu deski, e, tylko że to jest takie chwilowe. Bardzo fajnie, bardzo fajnie działa. Słuchajcie, jedziemy dychę na początek. Ja zrobię tutaj przed wami. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Pamiętajcie, wdech do dołu i wydech do góry. Siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Nóżki powolutku. Pamiętacie, nie wstajemy jak nienormalni, dlatego że nam w głowie wywali. Musimy wstawać delikatnie, spokojnie. Niech nam świat nie zawiruje w głowie. I co robimy? Króciutka przerwa. Powolutku. Możemy sobie na to pozwolić. Na taką krótką przerwę. E, słuchajcie, będę teraz tak influencerski, że normalnie wam wejdzie w pięty. No, sześć osób obserwuje, a tylko jeden like. No ciekawe, kto nie zalajkował. Poczekaj, ty zalajkowałaś, ty zalajkowałaś. A mam tu. Nie no, oczywiście żarty. Słuchajcie, robimy taki mały przeskok. Leciuteńki. Zobaczcie, to nie jest jumping jack. To jest po prostu takie rozstawienie nóg i powrót. Pyk, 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 pyk. Takie leciutkie. Pyku, pyku. Zobaczcie, rączki sobie chodzą same, ale to na jakiś, jakiś czas, no przecież nie będziemy tak robili cztery godziny. Pyk, jedziemy, pyk. Takie lekkie cardio. Pamiętacie, jeżeli nie możecie, to co robimy? Luźniutko. Osoby, które nie mogą, zawsze muszą znaleźć coś dla siebie. Jeżeli ja kiedyś nie będę tego robił, napiszcie mi: Krzysiu, zapomniałeś tego ćwiczenia w tej i w tej minucie pokazać opcji. Zrobię to dla was sto procent. Sprostuję w następnym, w następnym wideo. A my jedziemy. Oddech, oddech. Wiecie, że ja kocham wszystkie moje cardio. trzy, dwa, jeden, stop. No i super. Słuchajcie, starczy? Starczy. Malutka przerwa. Zrobimy sobie do trzydziestu sekund. Od razu, e, nawet serducha dwa dostałem. Dzięki. No nie no. Nie no. Ale miło. Słuchajcie, oddychamy. To zrobimy sobie trzecie. Trzecie zrobimy sobie mountain climber. Ale co to za mountain climber, Krzysiek? Świetne ćwiczenie. Góra napięta, brzuch i nogi. Ale teraz co jest najważniejsze? Pamiętacie, mountain climber możemy robić. Najważniejsza jest podstawa, jest baza. Jeżeli my nie jesteśmy dobrze oparci na dłoniach, cała technika, całe ćwiczenie, nie dość, że nam może nie polepszyć, to jeszcze może nam Popieprzyć, dokładnie. Możemy sobie coś schrzanić, dlatego musimy ładnie ułożyć rączki, tak jak do deski. Zazwyczaj dłoń pod linią barku. Jestem mocny, stabilny. Ach, jak ja jestem mocny. Ach, jak ja jestem stabilny dzisiaj. I słuchajcie, co robimy? Kolano do klatki piersiowej i wracam. Ale teraz zobaczcie, jakie są opcje. Jeżeli jestem osobą początkującą, mogę robić to w ten sposób. Postawić nogę, odstawić. Podstawić, nawet przytrzymać sobie chwilę i cofnąć. Nawet jakbym miał taki kawałeczek zrobić, to powolutku. Później mogę zacząć robić to troszeczkę szybciej, z postawieniem. Później mogę dotykać, ale zobaczcie, ja nie skaczę, bo jakiś tutaj przesko- przeskoków nie robię, tylko ja staram się pracować w linii, tak jak w desce. I ostatnią oczywiście opcją jest już bez dotykania mocne zasuwanie. Dlatego my robimy sobie mountain climber tak, jak wy uważacie. trzy, dwa, jeden. Zróbmy sobie dziesięć na nogę. Raz, dwa, trzy, zwolnię, cztery, uś, uś, uś i pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Daję czas osobom, które chcą dokończyć dychę. Kończymy tą dychę i pomalutku, słuchajcie, powolutku przejdziemy do ostatniego ćwiczenia. A jakież, a jakież jest to ostatnie ćwiczenie, Krzysztofie? Ostatnie ćwiczenie będzie, mieliśmy takiego małego jumping jacka. Teraz będziemy mieli podskok do góry. To jest taki będzie bardziej, jakby to wam powiedzieć, normalnie jump squat wykonujemy w ten sposób. Nogi rozstawione i robimy wyskok. Tylko że dzisiaj my zrobimy sobie to w ten sposób. Stopy są na szerokość bioder. Wy-, wysuwamy pupę do tyłu i robię wyskok. Jestem tu. Bardzo ważne. Kontrolujmy ten wyskok, moment opadania, żeby to się nie działo wszystko w obrębie kolan. Żeby stopa amortyzowała, ale żebym ja był szybko z powrotem na piętach. Ok? To powolutku. Zrobimy sobie dziesięć takich wyskoków. Jestem, jedziemy. Raz. Jestem na dole. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. W ten sposób powolutku, słuchajcie, Robimy sobie te podskoki. Jak przyspieszycie, może się okazać, że ciężar waszego ciała będzie was pchał do przodu i będziemy obciążać kolanka. No, no, no. Dbamy o kolanka, dbamy o odcinek lędźwiowy, po prostu dbamy o nasze ciało. Yy, I co? No i pstro, Krzysiek. Słuchajcie, zrobimy sobie teraz jedną serię, taką w ciągu, a później zostawię was samych. Ile razy będziecie chcieli pociągnąć taką samą serię, zależy tylko i wyłącznie od was. Najważniejszą rzeczą dla mnie jest to, żebyście zrobili chociażby jedną. Jeżeli przerwiecie to teraz, no problem. Dlaczego? Bo zawsze cokolwiek zrobione jest lepsze niż nic. Jak i w sporcie, tak i w życiu. Oczywiście nie jak ktoś zrobi sklep, słuchajcie, obrobi i mówi, no przecież Krzysiek powiedział, że zawsze coś lepsze zrobiono. No to okradliśmy ten kiosk, Wysoki Sądzie, a, a tu się okazuje, że, że, że to wcale nie jest nic lepsze niż nic. No akurat, słuchajcie, celujmy w te rzeczy yy, tak, tak, tak szeroko pojęte jako dobre yy, i zrobimy sobie jedną serię w takim normalnym tempie. dwadzieścia sekund przerwy, kolejne ćwiczenie. dwadzieścia sekund przerwy, kolejne ćwiczenie. D'accord, jakby to powiedział Francuz. Słuchajcie, trzy, dwa, jeden. Jedziemy, pompeczki. Schodzę na dół i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, czy w kadrze w ogóle jestem. Sześć, osiem, dziewięć i dziesięć. dwadzieścia sekund przerwy. Teraz już będzie prawdziwa seria, taka wiecie, z jajem. Oddychamy. dziesięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Pamiętacie, rozskoki, wyskoki, go. I tak samo lekki oddech, króciutki. Zaraz mi słuchawki padną. Jeszcze, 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 jeszcze. osiem sekund. Pamiętacie, pyk, pyk. trzy, dwa, jeden, stop. Ba! Mamy to. Ok.
dwadzieścia sekund. Mountain Climber, jeżeli nie nadążysz ze mną teraz, nie mnie głęboko w czterech literach, dokończ swoje. Tu nikt nikogo nie goni. Droga koleżanko i droga kolego, yy, robicie to dla siebie, nie dla mnie. Powolutku, koncentracja. Jakie ćwiczenie Krzysiek powiedział? Takie, okej. Za chwilę cofniecie sobie to wideo i będzie cool. Jedziemy Mountain Climber. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bam. Jesteśmy. dwadzieścia sekund przerwy. I dziesięć podskoków do góry będzie. Jaki mam czas? Dobry czas, super. Jeszcze osiem sekund. Oddychamy. Polewamy się wodą z wiadra tam. Dobra, jeszcze jedna seria. Jedziemy. Irena, ale ty masz dziewięćdziesiąt lat. Nie szkodzi, jadę ostatnią serię. Teraz podskoki. Go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Yeah! Jeśli byłeś ze mną, to bardzo ci dziękuję. Taką influencerką pojadę teraz, słuchajcie. Jeśli byłeś ze mną, bardzo ci dziękuję. Nie zapomnij kliknąć poniższy link, który zaprowadzi cię do mojego kursu za siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Słuchajcie, to kiedyś będzie. Będzie. A pewnie tak się rozbujam, że miał pięć tysięcy produktów, siedemnaście książek i, i będę miał piękne, długie włosy, bo sobie przeszczep zrobię. Z jajek! Nie, żartowałem. Słuchajcie, rozluźniamy się. Góra. Pyk, Czajkowski z włosami to... Wiecie co, jakby to wyglądało? Trzy, dwa, jeden. Okej. Druga rączka. Trzy, dwa. Teraz będzie trzecia rączka. Jeden. Z przodu. Rozciągamy troszeczkę bark. Trzy, dwa, jeden. Łapiemy się za rąsie. Bok. Trzy, dwa, jeden. Łapiemy się za rąsie. Bok. Trzy, dwa, jeden. Czworogłowy. Luźniutko. Pyk, pamiętajcie, nie, nie możecie, przytrzymajcie się krzesełka. Trzy, dwa, jeden. Nóżka przód. Leciutko, bez pulsacji. Statycznie roz, rozciągnijmy troszeczkę mięśnie. Bez dociskania kolana. Tak jak mówię, niejednokrotnie. Nasze ciało to świetna maszyna, samo sobie ze wszystkim poradzi. My dajmy im tylko, dajmy mu tylko impuls, a ono dla nas zrobi bardzo wiele. Druga, trzy, dwa, jeden, przód.
Trzy, dwa, jeden. Ok. Rozluźniamy się. Dziewiąta dwadzieścia pięć. Pięknie. Zdążę się napić. Dziewiąta trzydzieści trening online. Słuchajcie, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Cudownej środy Wam życzę. Pięknej. Tutaj piękne słoneczko za oknem dzisiaj. Mroźno, ale słoneczka nam nie brakuje. Powiem Wam, wczoraj miałem na przykład z jednym podopiecznym trening w parku. To przy dziesięciu stopniach no, zaczęliśmy się rozbierać, bo mimo tego, że dziesięć stopni temperatura, ale słonko tutaj, słuchajcie, na południu Francji daje tak mocno, że, że no mój kolega zrobił trening w, w t-shircie, a ja po prostu w bluzie, co prawda, ale stałem sobie z boku, no ale stojąc, no to nie mogłem sobie podkręcić temperatury, tak jak teraz. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, wielkie serducho dla Was, trzymajcie się. No i tradycyjnie, słuchajcie, no nigdy miałem tego nie mówić, ale jak macie ochotę, to z wartościowych udostępnijcie, albo znacie swoich jakichś znajomych, którym się nie chce ruszyć dupska, bo, bo im jest za ciężko, to zobaczmy, to pokażemy im, że można zrobić ciężko, ale przynajmniej z dobrym humorem i się trochę tym wszystkim pobawić jeszcze. Także cóż, do zobaczenia, spokojnej środy, bizu, bizu, jak to mówią Francuzi, buziaki wielkie ode mnie i pamiętajcie, jak głowa nie będzie chciała, to się dupa sama nie ruszy. Cześć! Tururu, tu, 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 tururu, tu, tu.